No i witam Państwa dzisiaj z pikniku, można by powiedzieć, bo przyjechaliśmy sobie w takie jedno z moich ulubionych miejsc. Jest dzisiaj naprawdę ciepło. Nagrywam ten film dzień po poprzednim filmie. Na poprzednim filmie było jakieś 20 stopni, dzisiaj jest jakieś 24 chyba odczuwalne. No i dziś stwierdziliśmy, że zrobimy sobie piknik, bo jest po prostu przepięknie. Znajdujemy się w Todakoen, czyli w takim miejscu, gdzie już dość często w sumie się przyjeżdżam. Głównie, żeby ćwiczyć grę na flecie, ale o tym za chwilę. No i chyba nigdy tutaj nie przyjechałem z kamerą, albo przyjechałem z raz, dwa razy. No i nic nie nagrywałem, albo nagrałem kilka klipów i finalnie to usunąłem, więc jakby chyba pierwszy raz możecie zobaczyć to miejsce na moim kanale. Także zapraszam. Udało nam się jeszcze kupić dzisiaj taki materac. Materac? W sumie taką plandekę, na której można się położyć. Jest to dość popularne w Japonii właśnie w takim okresie piknikowo-hanamio-sakurowym. Zrobiłem też herbatkę, także dzisiaj full service. Teraz idąc do tematu meritum, przyjechał do mnie dzisiaj nowy flet. Jest to flet shakuhachi, czyli zajawkę tego mogliście mieć na poprzednim filmie. No jest to flet dość nietypowy, bo jest w dość dużym rozmiarze. W sensie już bardzo rzadko pojawiają się flety większe niż ten. Ale zaczynając od tego, co to jest shakuhachi. Shakuhachi jest to flet, który powstał i był w Japonii popularny w okresie Edo, czyli jakiś taki 1600 rok i okolice. No i to jest właśnie jeden z największych rozmiarów dostępnych. Jest to 2,5 shaku, czyli 2 shaku i 5 sun. Jest to taka miara stosowana właśnie w Japonii w tamtych czasach. Na centymetry będzie to około 76,5 cm. Jest to flet nastrojony, jak dobrze pamiętam, w tonację G i jest to flet basowy. Jak możecie zobaczyć, jest on wykonany z bambusa. I to jest część bambusa, tutaj są korzenie, więc cały proces przygotowania takiego fletu jest bardzo długi, ponieważ samo wzrost bambusa do takiego rozmiaru, kiedy można go użyć na flet, to jest około 2-3 lat. Potem przez kolejne 2-3 lata musi on schnąć. No i na końcu jest właśnie wykonywany. On jest dość długi, więc ta dziura na przykład niestandardowo jest tutaj przesunięta, żeby można było na niej wygodniej grać. Japończycy raczej mają małe ręce, więc no to jest głównie dla nich zrobione. Ja mam dość długie palce, więc dla mnie nie jest problem nawet złapać odwrotną ręką. Czego się nie spodziewałem, że ten flet ma, to jest 24-karatowe złoto w ustniku Uteguchi. Gdzieś tam zaraz wrzucę przebitki i brzmi on naprawdę fantastycznie.
Także jak możecie zauważyć, ja sobie fletuję, <clears throat> a Natalia tutaj czyta książkę. No jest ładnie, no. Co mogę powiedzieć. Teraz, jak widzicie, wyciągają tą łódkę, bo nieopodal stąd jest taki tor wyścigowy, gdzie właśnie pływają smoczymi łodziami takimi olimpijskimi. I tu po prostu jak jest ładna pogoda i nie ma jakichś wielkich fal, no to przyjeżdżają sobie właśnie popływać tutaj na tej rzece, bo ta rzeka za nami to jest Arakawa, czyli taka rzeka, która przepływa przez Tokio i oddziela właśnie Saitama od Tokio, bo Saitama i Tokio to są dwie prefektury, które de facto są obok siebie i no nie oddziela ich ocean, tylko właśnie ta rzeka. Także z takich ciekawostek dnia. A więc słów kilka półleżąco o shakuhachi. Shakuhachi, tak jak zobaczyliście przed chwilą, jest to flet. Jest to, tak jak mówiłem, flet z okresu tam 1600, 1700 roku. Pojawił się on w Japonii z Chin, tak jak większość rzeczy w tamtym czasie, i przywiózł go właśnie mistrz Zen. No i z tąże religią właśnie shakuhachi będzie związane bardzo długo w historii. No i do czego w ogóle był używany ten instrument? Ten instrument był przede wszystkim wymyślony właśnie przez tego chińskiego mistrza Zen jako narzędzie do medytacji, ponieważ w Zen wtedy bardzo dużo było samurajów, roninów. No i jest właśnie kilka takich historii, które są na ten temat, między innymi taka, że było to narzędzie właśnie do medytacji przeznaczone dla nich, ponieważ wiązało się to z tym, że mogli się skupić na jakiejś czynności i wyłączyć myśli, zapanować nad swoimi myślami, żeby właśnie skupić się i wydawać dźwięk, bo wydanie dźwięku na shakuhachi nie jest takie proste, nie ma tam ustnika, w który się dmucha, jest taka ścianka nazywająca się uteguchi, w którą musicie trafić. Dobrze, żeby wydać dźwięki, żeby zawibrowała cała konstrukcja. No i ogólnie był to instrument, na którym nie można było grać zwykłym ludziom przez bardzo długi okres w historii Japonii.
Ale tam o historii to sobie kiedyś możemy zrobić osobny materiał, jakby was to zainteresowało. Ja wam powiem, dlaczego ja zacząłem na tym grać i to było takie moje postanowienie noworoczne, można powiedzieć. Myślałem, że trochę dłużej mi zajmie ogarnięcie tego, samo wydobycie dźwięku i tak dalej, bo to ludziom zajmuje przeważnie od kilku miesięcy do nawet kilku lat. Mi się udało to ogarnąć jakoś już tak naprawdę w styczniu, jak zacząłem. No nie był to oczywiście początek łatwy i też na początku to nie brzmiało tak, jak powinno, zresztą dalej nie brzmi to idealnie, no ale się udało. No i właśnie jak ktoś ogląda moje shorty, to widział te początki gdzieś tam, bo nie nagrywałem tego w formie takich dłuższych filmów, tylko bardziej właśnie shorty. Także no ogólnie nie jest to najłatwiejszy instrument pod słońcem i wydaje mi się, że patrząc na to, że nigdy nie miałem doświadczenia z fletami i ogólnie na to, jak ciężko gra się na tym, to ludzie mówią mi z tego community ludzi <laughs> grających na tych fletach, że no nie idzie mi całkiem źle. Ja staram się ćwiczyć, kiedy tylko mogę. Niestety minus jest taki, że w japońskich domach, przynajmniej w naszym, jest zakaz grania na instrumentach i ćwiczenia. No co utrudnia mi gdzieś tam granie, ale ja właśnie często przychodzę sobie tutaj nad tą rzeczkę i po prostu siedzę sobie i gram. Mam nadzieję, że wam się podobało. No to tyle, no my się zbieramy, już zawijamy nasz sprzęt. Słońce zresztą już też zachodzi za chmurami. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że podobało wam się gra na flecie na shakuhachi, więc jeśli będziecie chcieli więcej filmów na ten temat, to śmiało. Dzisiaj chciałem rzucić tylko taką zajawkę po poprzedniej zajawce, także no tyle. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w następnych. Trzymajcie się i hej.
To jest vlog z Japonii, lecz nikt nie goni. To z Japonii vlog. Zapraszam do oglądania kanału, subskrybowania.